Cześć, tutaj Monika, a Ty słuchasz Autonomicznego Chaosu. Dzisiaj porozmawiamy o czymś, co dla wielu z nas jest tematem trudnym, czyli o alkoholu i jego wpływie na układ nerwowy, szczególnie na układ autonomiczny. Zapraszam. Ten temat jest dla mnie szczególnie ważny, ponieważ niedawno obchodziłam rocznicę swojej trzeźwości, ale wiesz, to nie jest odcinek o moralności ani o zakazach. To jest odcinek o tym, co naprawdę dzieje się w Twoim ciele po kieliszku wina, po tym jednym kieliszku wina i dlaczego przy chorobach takich jak POTS, jak dysautonomia, EDS czy chroniczne zmęczenie ta reakcja może być o wiele bardziej dramatyczna niż u osób zdrowych. Wróćmy sobie jeszcze na chwilę do podstaw, czym właściwie jest układ autonomiczny. To taki wewnętrzny pilot, który steruje wszystkim, czego ty nie musisz kontrolować świadomie. Biciem serca, ciśnieniem krwi, temperaturą ciała, poceniem, trawieniem. I to jest system takich dwóch przeciwnych sił, bo mamy układ współczulny, czyli gaz, który mobilizuje organizm do działania, i mamy jego backup, jego wsparcie, czyli układ przywspółczulny, który jest hamulcem, który uspokaja, regeneruje i trawi. I w takim idealnym świecie u w pełni zdrowego człowieka one ze sobą współpracują. Jeden przyspiesza, a drugi zwalnia, ale przy dysautonomii, przy POTS, ta równowaga jest zaburzona. Twój organizm reaguje przesadnie, bo twoje tętno skacze, ciśnienie spada, w głowie się kręci, a ciało nie nadąża. A teraz wyobraź sobie, że do tego rozregulowanego systemu dorzucasz jeszcze alkohol. Alkohol i alkohol. Co on tak naprawdę w tym ciele robi? Czemu jest taki zły? Etanol, czyli to, co potocznie nazywamy alkoholem, to neurotoksyna. On nie tylko rozluźnia głowę, ale działa też na układ nerwowy w bardzo konkretny i wymierzony sposób. Działa na receptory GABA, uspokajając, na glutaminian w mózgu, spowalniając reakcję, no i oczywiście też na dopaminę, dając to takie chwilowe poczucie błogości, pewności siebie, dobrej zabawy. Ale poza naszym mózgiem etanol wędruje dalej do układu autonomicznego, który reaguje na niego naprawdę wyjątkowo źle. Siadasz do kieliszka, pijesz i co się dzieje przez te pierwsze minuty po spożyciu? W ciągu 15 do 30 minut od wypicia alkohol zaczyna działać na nerwy autonomiczne. I to w dwóch kierunkach naraz, nie w jednym. Pobudza układ współczulny, czyli ten odpowiedzialny za przyspieszone tętno, za pocenie, za stres, ale jednocześnie osłabia układ przywspółczulny, który miałby to rozważyć. No, brzmi jak katastrofa, prawda? W badaniu opublikowanym w Scientific Report w 2021 roku wykazano, że już umiarkowane spożycie alkoholu prowadzi do wyraźnego wzrostu aktywności współczulnej i obniżenia aktywności przywspółczulnej. A to oznacza jedno, czyli twoje serce przyspiesza, ciśnienie się waha, a ciało przestaje hamowywać i po prostu mieć kontrolę. U zdrowych osób ten organizm jeszcze to sobie jakoś kompensuje.
Oczywiście dopóki przykładowo nie przegniemy. Ale jeśli masz POTS, jeśli masz dysautonomię, to to jest po prostu jak <laughs> dolanie benzyny do ognia, bo ten twój układ współczulny i tak już jest nadaktywny. Idąc dalej, alkohol rozszerza naczynia krwionośne i to jest tak zwana wazodylatacja. W teorii daje on uczucie ciepła, rozluźnienia, różowych policzków. Przypomnijcie sobie grzaniec na mrozie, prawda? Od razu jest cieplej. No ale w praktyce taka reakcja od razu obniża ciśnienie krwi. A teraz w POTS problem polega na tym, że przy wstawaniu krew gromadzi się w kończynach i w brzuchu, zamiast wracać do serca i do mózgu. A alkohol tą sytuację po prostu pogarsza. Więcej rozszerzonych naczyń to więcej poolingu w nogach, mniej krwi w krążeniu centralnym. I dlatego po alkoholu osoby z dysautonomią mogą mieć silniejsze zawroty głowy, mdłości, zamglenie widzenia, a nawet może to prowadzić do utraty przytomności. I nie chodzi tutaj o nietolerancję w takiej sensie niskiej masy ciała, tylko chodzi o zaburzenie krążenia autonomicznego. To jest niesamowicie ciekawe zjawisko, może o nim słyszałeś. Jest to sytuacja, zjawisko, które nazywa się Holiday Heart Syndrome. Jest to sytuacja, w której po dużej ilości alkoholu, nawet u osób bez chorób serca, pojawia się napadowe migotanie przedsionków. <laughs> Jaki jest powód? Zaburzenie równowagi autonomicznej, pobudzenie współczulne, rozszerzenie naczyń i zmiana elektrolitów. U osób z POTS czy z dysautonomią to ryzyko jest większe, bo serce już i tak działa pod ogromną presją, bije szybciej i pracuje na takiej granicy kompensacji. I to dlatego po alkoholu możesz czuć silne kołatanie serca, uczucie telepania czy skakania tętna, nawet przy małej dawce. I jest to właśnie idealny powód, dla którego ja alkohol odstawiłam, pomijając już też inne kwestie, ponieważ moje samopoczucie dzień po wypiciu alkoholu to była tragedia. Ja się czułam, jakbym za sekundę musiała jechać na SOR. I naprawdę uważam, że rzeczą, która bardzo się przyczyniła do mojej poprawy funkcjonowania, jeżeli chodzi o układ autonomiczny, to właśnie było podjęcie tego kroku w kierunku trzeźwości stałej, przewlekłej. Nie okazjonalnej, tylko rzeczywiście trzymanie się w tym konkretnym postanowieniu. No właśnie, ale przecież wszyscy piją, wszyscy piją. I to jest często moment, w którym zawsze ktoś powie, że ale ja wypijam tylko jeden kieliszek, nie nadużywam, piję okazyjnie, sytuacyjnie i tak dalej. No i ogólnie tak, no dla większości ludzi umiarkowanie spożycie alkoholu nie robi wielkiej szkody. Ale przy POTS i dysautonomii nie mówimy o większościach ludzi. Absolutnie. Twój układ nerwowy działa na cienkiej granicy. On reguluje tętno, reguluje ciśnienie, temperaturę, hormony stresu i objętość krwi. A alkohol atakuje każdy z tych mechanizmów jednocześnie. Więc nawet symboliczny kieliszek Absolutnie nie. On może uruchomić reakcję łańcuchową, która u zdrowej osoby przeszłaby tak naprawdę niezauważalna, a u osoby z POTS może to sprowadzić do jeszcze większego pogorszenia. Ja ogólnie zawsze miałam dosyć silną głowę. <laughs> Do czasu. I ja myślałam, że po prostu nagle zaczął mnie atakować jakiś intensywny kac. Ale to wcale nie był kac, tylko to była autonomiczna destabilizacja. Bo następnego dnia po spożyciu alkoholu twój układ autonomiczny, autonomiczny układ nerwowy nadal pracuje w trybie awaryjnym. On nie odpoczywa. W badaniach z American Journal of Physiology udowodniono, że po takim epizodzie picia aktywność współczulna rano jest zwiększona, a odruch barorefleksyjny jest upośledzony. W praktyce oznacza to, że masz silniejszą tachykardię rano, gorsze tolerowanie stania, większą mgłę mózgową, zmęczenie, drażliwość, nadwrażliwość na bodźce, na światło, na dźwięki i ogólnie jest to jedna wielka tragedia. I tutaj warto zadać sobie pytanie. Dlaczego warto zrezygnować z alkoholu? Już ci mówię. Nie dlatego, że wypada. I też nie dlatego, że ktoś tak powiedział, nie dlatego, że ja tak powiedziałam, ale po prostu dlatego, że twój układ autonomiczny zasługuje na spokój. Bo w POTS każdy dzień to jest balansowanie na bardzo cienkiej granicy między nawodnieniem, ruchem, regeneracją i stresem. I ty budujesz sobie taki murek, budujesz sobie domek z tych małych cegiełek, a przychodzi alkohol i ten balans burzy ci wszystko to, co zdążyłeś do tej pory wypracować, co zdążyłaś wypracować. Odwodnienie, rozszerzenie naczyń, pobudzenie sympatyku, osłabienie parasympatyku, toksyczny wpływ na nerwy. To jak wrzucanie granatu do systemu, który i tak już ledwo działa, bo ty masz świadomość tego, że on naprawdę ledwo ciągnie. No i czy to tak naprawdę oznacza, że już nigdy nie możesz wypić lampki wina? Ogólnie to zależy, bo są osoby, które tolerują minimalne ilości, ale większość z nas czuje pogorszenie już po małej dawce i to tak naprawdę nie jest kwestia psychiki, tylko kwestia fizjologii, a decyzja, czy też kroki, jakie podejmiesz w tym temacie, zawsze i tak finalnie należą do ciebie. Powtórzę to raz jeszcze. Alkohol i układ autonomiczny to duet, który absolutnie ze sobą nie współgra. Działa toksycznie, destabilizująco, rozregulowuje ciśnienie, tętno i funkcje nerwowe. Dla kogoś z POTS to nie tylko gorsze samopoczucie, tylko to jest naprawdę ogromne cofnięcie postępu terapii o kilka i powiedziałabym nawet, że o kilkanaście kroków wstecz. Więc jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się, czemu po alkoholu czujesz się aż tak źle, to to nie jest twoja wina czy wina słabej głowy, tylko to twoje ciało, które po prostu mówi dość. Dzięki, że wysłuchałaś kolejnego odcinka. Jeżeli masz ochotę, to podziel się nim z kimś, kto też żyje z POTS albo dopiero szuka odpowiedzi. A jeżeli chcesz dowiedzieć się, jak wspierać układ autonomiczny na co dzień, to w następnym odcinku porozmawiamy sobie o regeneracji i o adaptacji. Do zobaczenia i pamiętaj, że to, że czegoś nie widać, nie znaczy, że tego nie ma.